Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania powieści Choderlos de Laclos Niebezpieczne związki. List 153. Wicehrabia de Valmont do markizy de Merteuil.
Odpowiadam natychmiast i postaram się być jasnym, co nie jest łatwe z panią, gdy raz postanowiłaś sobie nie rozumieć. Nie trzeba długich rozpraw na to, aby stwierdzić, że wobec tego, iż każde z nas posiada w rękach środki zgubienia drugiego, mamy równy interes w tym, aby się oszczędzać wzajem. Nie o to też chodzi. Ale między dwiema ostatecznościami jest 1000 innych. Nie widzę zatem nic śmiesznego w tym, co powiedziałem i co jeszcze powtórzę, że jeszcze dziś albo zostanę twym kochankiem, albo wrogiem. Czuję, że taki wybór jest ci nie na rękę, że o wiele wolałabyś kręcić. Wiem, że nigdy nie lubiłaś znaleźć się pomiędzy tak a nie. Ale ty musisz czuć wzajem, że ja z mej strony niełatwo się godzę, aby mnie wystrychnięto na dudka. Chętnie gotów jestem dać dobry przykład i oświadczam z przyjemnością, że wolę zgodę i pokój, ale jeżeli trzeba będzie je naruszyć, sądzę, że mam po temu prawo i środki. Dodam więc, że najmniejszą trudność z twej strony wezmę za wypowiedzenie wojny. Frazesy są zbyteczne, dwa słowa wystarczą. Paryż, 4 grudnia 1700.
Odpowiedź markizy de Merteuil skreślona u dołu tegoż listu.
A więc wojna.